Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tomek i kontynuujemy przygodę z gry Don't Starve Together, jest ze mną GINI Eru.
Jesteśmy.
No.
Cześć, witam.
Witamy przy okazji.
A ja gotuję.
<laughs>
Ja też witam. Ponownie. Cicho.
No, ty wspomniałeś o tym.
To.
<laughs>
Dobra, nieważne.
No właśnie. Kurde, te jajek nie chcą już dać.
<clears throat> Witamy.
Pingwiny. Dobra, no już noc idzie, kurde, nie wyruszam nigdzie.
No. Czy ktoś głodny?
O, fuck, tu niepotrzebnie poszłem.
No ja mam żarcie akurat.
Ja mam te żarcie.
To nie.
Chyba, że chcesz lasagne może?
Ja muszę iść po kwiatki.
Nie, lasagne nie chcę.
W zimie jeszcze będą kwiatki? To co ten nie wyrwaliśmy? Podczas lata.
Powinno być.
Są.
No, to pójdę sobie.
O, tutaj ile kwiatków, zobacz.
Sanity niskie. No wiem właśnie.
Na dolec, nie?
Na dole.
No.
Kuba, trzeba tego szkieleta skasować, zniszczyć.
Tutaj brakuje kwiatka jednego, Tomek mi zabrał.
No dobra.
Nieprawda. Ja sobie nie przypominam.
To już zniszczony.
Potem będziesz łapał motyle.
Tu jeszcze, Kuba.
A i tutaj jeszcze jednego brakuje.
Ej, noc idzie.
Dwa kwiaty mi zeżarł.
Nie zeżarłem, zrobiłem po prostu nawóz z nich.
Nie.
To jeszcze lepiej.
Nie daruję.
Czekajcie, ile ja mam...
Jest tu jeszcze gdzieś ten posążek do rozwalenia?
Posążek.
No, zresztą trofea nasze.
Tyle ciur.
Dobra, coś ugotuję jeszcze, tak na zapas.
Ja chyba już nie zginąłem.
Chyba.
Raz.
Jak raz? Ja mam cały czas 200 max.
Raz. Mi się zdaje, że raz, a nie wiem.
Bo używaj szoty.
Ale zdawało mi się, że raz zginąłeś.
Oj, chyba nie. Chyba nie.
<laughs>
Jeśli ktoś pamięta, może napisać.
Mhm.
No właśnie.
Dobra, to...
Dobra, kurde.
Okej. Jestem gotowy na wyprawę. Czy ja mogę jakąś kurteczkę zrobić?
Gdzie idziesz?
Nie wiem. Gdzieś idę.
Właśnie kurteczek sam, ale do kurteczek trzeba fajne rzeczy pozbierać. Takie jak na przykład zimowa torba kolefanta. O.
Aha, trąba.
To mi się źle skojarzyło.
<laughs> Albo torba, no też kolefanta, zwykła.
Torba kolefanta.
Albo psi ząb, 8 sztuk.
No to możecie zapolować na kolefanta.
No. Ja bym sobie laskę zrobił. <laughs>
Nie.
Ta szybkość i równowagę co daje. <laughs> To ci ale laska.
Też możesz.
Tylko że...
Możesz sobie zrobić.
<laughs> Tylko kłamorca nie mamy.
<laughs>
<laughs>
Tomek, weź się odsuń do ogniska, co na chwilę? Dziękuję.
<clears throat>
A jest w ogóle gdzieś morz na mapie?
O, mat.
No właśnie powinien być teraz już.
No tak, w zimę tak, ale jeszcze nie odkryliśmy chyba go.
Bo jest zima.
No chyba nie.
No nie, musielibyśmy się ruszyć spoza tych... Poza tej naszej bazy, gdzieś dalej.
O, tam mamy bagna wyżej, przecież tak nie wiedziałem.
No tak, no są te duże. Te takie bardzo duże.
No możecie iść.
Można by się przejść w końcu.
No to pójdę z wami.
Ale nie wiem, czy to teraz już? Ja bym pierwsza poszedł po kwiatuszki, bo ja mam Sanity 97 i mi już potwory ganiają.
Tak. A nie możesz sobie czegoś zrobić?
No właśnie nic, tylko mogę...
Nie ma grzybów?
Te grzyby były dwa i to tylko 30 Sanity mi dały, ale tu już spadło. No właśnie to jest problem w tym, że moja postać jest bardzo kijowa na taki...
No dzień.
Mamy niebieski kryształ?
Nie, chyba nie.
Tylko czerwone.
Mamy niebieski, co kłamiecie.
Hmm? Co chcesz zrobić?
Jakieś coś tam. Berło. Nie.
Perło.
A to ta różdżka taka, co zamraża chyba.
Chłodny amulet.
A to nie. Dobra, jedę po kwiatuszki. Czekajcie, ja sobie muszę przesunąć mapę jeszcze.
A ja idę na bagno.
A, będę mógł schematy robić, to nie chcę. To ja też idę na bagno, czekaj.
Ej, no nie zostawicie mnie samego tutaj.
Nie czekam.
No to chodź.
No, muszę kwiatki pierwsze pozbierać. Ja tam zginę.
No to idź tam koło ula. Ulu.
<laughs> To chyba najprościej, ale potem będzie mnie Eru gonić.
Jest takie zima, złapię nowe.
Zabiję.
Widzisz, nie zaprotestował.
Zabiję.
Ja to wytnę.
<laughs>
I kill you.
Fuck, jeszcze weszłem sobie na pająki, kurde.
Gdzie są te bagna?
Nie wiem.
A, tam.
Daleko.
No tylko Eru zna ich położenie. No.
Ej, gdzie ja mam to?
Tak w ogóle sobie zjem. O. No już widzę jakieś te czarne króliki. W ogóle tu kwiatków nie ma żadnych.
No.
Okłamaliście mnie.
No to wejdź z ula.
No właśnie też tak myślę, że chyba...
Lu.
Nie.
<laughs> O, jest jeden kwiatek, dobra. Ja tu znalazłem.
Gdzie to jest bagno tutaj?
Barkoś ma parcie na szkło.
No ma.
<laughs>
Ja od razu trzcinę pozbieram.
Jezu, jak ta postać wolno chodzi.
No tego właśnie ten kijek jest fajny. Co równowagę daje szybkość.
Ale mi chodzi o to, że ostatnio graliśmy na serwerze właśnie z Barkosiem, z Wiciuksem i tam paroma ludźmi.
Że on...
I ja mam tą
Mhm.
Z rudym.
postać Solis, nie?
Aha.
I on tak biega szybko. I tak był Rudy i Tomek.
No to jest różnica.
I tak zasuwa.
Dobra, mam już 150 sanity, okej.
A mi...
No i tu nic nie ma na tym bagnie.
<laughs> Właśnie widzę.
Tomek.
Dasz radę zabić serce?
Po co tu przyszłeś?
Co się tak zabiło? To...
No macka! Dwie wyszły, nie zauważyłem. Weź mnie Eru skrześ tutaj.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
No na bagnach po prawej stronie od razu.
Nazwę nawet cię widzisz.
No widzisz.
Tu macki. <gasps> Ile tu macek jest? Pojebało cię.
<laughs> Tomek chciał zawalczyć.
Eru...
Chciał być bohaterem.
No co po cichu powiedziałem.
Weź mnie ożyw. Dzięki.
Ożyw mnie.
Teraz muszę też wszystko pozbierać.
Biecz idzie.
Na pewno ci się uda.
<gasps> Powodzenia. Jak zginie, to cię już nie wskrzeszam.
Na mnie nie licz. Ja mam za mało... A, że nie, no mam wystarczająco.
Kurde, będę po jednym itemie? Naprawdę?
Mhm.
<laughs> Tylko żebyś zdążył przed tym, przed nocą.
Trzeba było na bagna nie przychodzić. Taką ilością życia.
No dwa razy mnie tylko dziabnął.
No nie ma kwiatków. Pozbierałem tylko tak trochę.
Ale to jest strasznie dużo morfów. Biją się z tymi mackami.
To będzie mięso.
Jest gdzieś jeszcze ten? Zielona trawka gdzieś tam macie?
Patrzę... O, jest jedna. Mam zbierać mam?
Nie, no chodzi mi ta łąka taka zielona, żeby były kwiatuszki.
A, myślałem, że chodzi ci o ten, o trzcinę.
Nie, nie, nie. A to też się przyda przy okazji. <laughs> Bo tutaj w ogóle kwiatków już nie ma. Wszystko jest wybrane przeze mnie.
Matko, no nie zdążę przed zimą to wszystko zebrać. Matko, przed zimą, przed nocą.
Przed nocą. <laughs>
Znalazłem, słuchajcie, skrzynkę. Mam ją otworzyć?
No otwórz.
Ale coś się może stać.
No, w najgorszym wypadku będzie zima.
Albo lato.
To lepiej.
No nie wiem.
No czy ja wiem. Nie mam żadnej maszyny.
Jezu, nie będzie lata, spokojnie.
Otworzyć czy nie?
Otwieraj. A jest płot obok?
Bo to zginiesz. <laughs>
Jest obok świnka, znaczy łeb świnki nabity na pal i jest trupek.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby to otworzyć, bo mogę zginąć.
Jesteś na bagnach?
Tak.
To czekaj, tam do ciebie idę.
Ja też tam lecę, czekajcie, gdzie wy jesteście?
Boję się to otworzyć.
Gdzie to się tam idzie? Nad tymi bawołami gdzieś?
Ścieżką cały czas.
I za bawołami, dobra, to ja tam lecę już.
Umieram, wiecie o tym?
Noc idzie, wiecie o tym?
Ja wiem, wiem.
Nie, wiecie o tym, że zamarzam?
Zamarzam. <laughs>
Fuck, też zamarzam. Kuźwa.
Tomek, gdzie jesteś?
Nie.
Dobra, ja na ścieżce rozpalam ognisko.
Może.
Jeśli dam radę.
Szłeś cały czas prawą stroną?
Tak, a potem w lewo na środek się kierowałem.
No dobra, idę cię szukać.
I cały czas w lewo od tamtej miejsca, gdzie zginąłeś, to trafisz.
Dobra, ja na razie siedzę w bazie, bo jest mi zimno.
Ja pierniczę, macko na matce.
<clears throat> Kurde.
Na lewo.
Postawię tutaj. Noc idzie.
Jak znajdziesz dróżkę, to dróżką idź w dół.
Jestem.
O, widzisz.
No i gdzie masz tą skrzynkę?
U góry. Ale tutaj, tam trochę wyżej, bo nie rozpalałem ogniska obok skrzynki.
Ja tam idę, powinienem dojść.
Dobra, muszę.
O, dostałem buciki. O.
Myślałem, że zginąłeś.
Ja też.
Nie. W bazie siedzę, tak mam zginąć. Dobra, lecę tam do was.
Niektórzy potrafią.
No tak, Tomek na przykład.
Już będzie po imieniach latał, no.
<laughs>
Dobra, czekaj, bo mnie ciekawi ta skrzynka.
No w dzień zobaczysz.
No czekajcie, czekajcie, lecę tam do was już. Mędy.
No i poszedł.
Co za menda. Idę już. Gdzie jest ta ścieżka, bo nie widzę jej. Jest.
Na bagnach, na środku i cały czas ścieżką.
No idę tą bawolą ścieżką na razie.
Bawolą?
No bawoły są, co nie? I za bawołami są.
No, no, no.
Cały czas tą ścieżką, tak, calutki czas.
No. No to idę, idę. Jest ta ścieżka.
Łapka.
Kurde, ten śnieg zasłania ścieżkę i nie widzę, żeby biegnąć szybciej.
No to jak będziesz biegnął wolniej, czyli zeszłeś ze ścieżki.
Dobra, już prawie jestem na bagnach.
Ty mi dałeś?
Oddaj.
Co wy się tam dajecie?
No nie wiem, co mi dał.
Brzytwę?
No po co mi to?
Nie wiem. Myślałem, że mogę ci włosy obciąć.
Tak.
Byś był łysą rudą.
Dobra, jestem na bagnach chyba. Nie wiem nawet. Gdzie byście są?
No.
Wy jesteście na tej ścieżce, tak?
Tak, pomyślał i dołożył do ogniska.
Pomyślał.
A już nie mam drewna.
Idę, już prawie jestem. O, widzę was. Halo. Dobry.
To chodź tu ogrzej.
Hello? Can you hear me?
Can you hear me?
<laughs> A, masakra. Dobra, macie ten żarcie, czy ktoś potrzebuje?
Ja jestem pełen.
Masakra by była, byśmy śpiewali majteczki w kropeczki, łoho, ho, ho.
Łoho, ho, ho. Już właśnie śpiewamy. Dzięki, Tomek.
I ten. Taki fragment to wiesz.
Jejku, ja to nienawidzę zimy takiej. Noc takie długa.
No właśnie te noce są najgorsze, to nie ma co robić wtedy. Znaczy no...
Stoisz w miejscu i
No jak to w
Można by
czekasz.
zimie.
iść na przykład pod ziemię.
I albo z pochodnią łazić. I marznąć.
No, albo z pochodnią.
Czyli lepiej pod ziemię iść.
<laughs>
No pewnie.
Ej, no bo musimy iść tam w trójkę.
Mhm.
Pokazać, jak tam jest.
No.
Żeby było komu was wskrzesiać, bronić was.
<laughs> Nie będzie właśnie, nie będzie wtedy komu już.
Ej, Jezu, patrzysz negatywnie.
No tak będzie.
Jak pójdziesz z nami, to się dowiemy wtedy.
Ale ja nie jestem chętny z wami, jeśli nie pójdę.
Dobra, gdzie ta skrzynka? Pokażcie, co to macie.
Ja nie wiem, gdzie ta skrzynka.
Ja ją otwieram.
Jest tutaj, jest.
Otwieram.
Jest, koło świnki. O.
Mam pełne życie, dawaj, otwieram.
To otwieraj, a ja biorę, rozwalam to.
Uwaga.
Co to było?
O! Bierę wszystko.
Won.
Co tam masz?
Bierę wszystko.
Pokaż. Mogę się też pokazać, byśmy nie
No pokaż pierwsze.
Bierę wszystko. Nie ma.
ukradli. Co za menda.
No pokaż, chcemy też zobaczyć, co tam jest.
Mego się.
<laughs>
Pewnie wielkie nic.
Nic ciekawego.
Ja biorę jedną rzecz.
No nie.
A, naucz się, no.
Oddawaj to.
Ja się pouczę.
Daj mi, Kuba, ten.
Uczę się.
Zostaw zgniliznę, to też moja.
To możesz się uczyć, ja sobie zgniliznę.
Ja się czegoś nauczyłem.
O, brawo.
No odsuńcie się, no. <laughs> Kurwa mać, no.
<laughs>
No i wzięli mi wszystko.
Eru!
Nie, będę się przeklinał przez to, że zabraliście wszystko.
Ja wziąłem tylko zgniliznę.
A dlaczego ty ten, GINI, się uczysz, skoro ty masz wszystko odkryte?
No właśnie nie mam wszystkiego.
Mhm.
To jest tylko z tej pierwszej maszyny mam wszystko, z tej drugiej nic. Także mogę się douczyć jeszcze. W ogóle...
Jedzenie mi się zepsuło w ekwipunku.
Aha.
Od tej skrzynki.
No masz, czekaj, dam ci tutaj garnek, bo mam, a mam full miejsca i nie mam gdzie zmieścić.
No nie.
Nie mogę ci dać nawet.
Ale nie, mam pełno, nie dawaj mi.
Też mam właśnie pełno. Kurde, Tomek, chodź tu.
Hunger.
Masz garnek. Ja nie mam. Kuźwa też masz, jesteś pełny.
No czekaj, jesteś głodny?
Właśnie nie.
Ja już nie.
<laughs> Dobra, trudno. To zbierajcie trzcinę, bo ja nie mam miejsca w ogóle. Muszę trzymać garnek na myszce.
Teraz, daj mi.
To masz.
Świnki się biją z morfami.
Ty, czekaj, są te dupy. Trzeba zbierać.
Ryby, ryby.
<laughs>
Trzeba zbierać dupki.
Zbierajcie.
Są te dupy.
Zbierajcie mięso. Są dupy.
Bo nie wiem, jak to nazwać, no. To są takie te ogonki, o dobra.
Są te dupy.
<laughs>
Ma ktoś ten? To chyba masz.
No mam pajęczynę, mam. Ej!
Jejku, biorę to.
5 życia mam! 5 życia. Co za menda mnie uderzyła.
Ała.
Ej, ratujcie mnie. Halo.
Co mam ci robić? Mogę cię jeszcze dobić, jak chcesz.
No ta mnie goni. <laughs> Dziękuję za pomoc.
<laughs>
Nie, bo tam te świnka mnie bije. No kuźwa goni mnie znowu.
Niech sobie ktoś to weźmie.
Do obozu wracajcie. Wracajcie do obozu.
Ja wezmę, ja wezmę, ja wezmę.
Ja jestem pełen, nie biorę tego. Kto brał tą zgniliznę?
Tomek pewnie.
Ja mam.
To masz, Tomek, to.
Weźcie ode mnie tą świnię.
Ej, a ma ktoś z was... No kurde.
To mam.
Dobra, 8 życia.
Mięso masz, Eru.
Coś ona uczepiła tak mnie.
No babcia.
No wziąłbyś tak mi pomógł.
Dziękować, no.
Rybka.
Ja mam rybę i mam ten ogień.
To druga jest.
No czekaj, ja to już mam, to wezmę.
Tylko uważaj na te, na macki tam uważaj.
Właśnie trzeba się cały czas poruszać, bo
No.
inaczej to po tobie.
No dobra, to idziemy do obozu.
Powrotem?
Już? Chodź, coś jeszcze pozwiedzamy.
Ja zaraz zamarznę.
Tak, ja mam 8 życia.
No to zrobimy ognisko.
Może wyjdźmy stąd.
Ja stąd idę.
Wychodzimy z bagien?
I zrobimy ognisko przed tym, przed bagnami.
Tu jest niebezpiecznie.
Przed bagnami byśmy mogli zrobić ognisko.
Okej.
Morfy nas gonią i...
No to was. Ja tam żadnych fanów.
No to zaraz zginiesz na pewno.
No. <laughs>
Nikogo nie widzę.
My tu poszliśmy, już daleko jesteśmy.
O, jeszcze.
O!
O, no właśnie.
Kolega.
I zaraz będzie Tomek, was killed, coś tam.
No. <laughs>
Ej, Shrek, spieprzaj. Dobra, poszedł.
Tak. No Fiony już poszukaj, może Fiona będzie tam gdzieś.
Daleko? No właśnie. <laughs>
Jest noc, to jej nie odróżnię.
Zabrakuje mi drewna, żeby zrobić ognisko zwykłe.
Ja mam drewno.
Ja też nie mam drewna.
Było iść beze mnie?
No.
Zamarzam.
Mogę pochodnie zrobić co najwyżej. Nie mam.
Zamarzam.
To chodź tu, chodź tu do mnie, chodź jeszcze dalej.
To czy ja zrobię ognisko.
Zamarzam. Zamarzam.
Podpaliłem tutaj trawę, chodź tu.
Zamarzam. Zamarzam. Minus 10 stopni.
To wyjdź z tego.
Minus 12.
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tylko żebyś zdążył, zanim trawa się spali. <laughs>
Ty, że mogę ognisko zrobić.
Teraz ja się palę.
Ła!
To zrób jak masz.
A to już dojdziemy do obozu.
O, nagrzało się.
No nie, już jest noc będzie.
No chodź.
No czekaj, weźcie ten popiół. Kurde.
Ja nie mam miejsca.
Dobra, biorę popiół, biorę ten wypieprzam pochodny. Popiół jest bardziej ważny.
Coś się leje.
Ej, nie zdążymy. No na pewno, ja tu nie będę, ja mam 8 życia, jakoś daję sobie jeden strzał od nich. Nie wymyślili.
Ała, idę stąd.
Tomek, rób ognisko, bo już noc jest.
Był zły pomysł.
Mam pochodnie.
Dobra.
Ja się muszę przespać, bo mam 15 HP.
No to pójdziesz.
Chyba mandragorę z żerem.
Żresz?
No, mandragorę. Oj, jest ten. No jasne. <laughs> Kuźwa.
Co?
No ty, <laughs> Eru poszedł, to ty żeś się zatrzymał, kuźwa, ja w ciemnym punkcie zostałem.
To wiesz, musisz się orientować w terenie.
Ty się zatrzymujesz, kuźwa.
No sprawdzałem, czy patrzysz na grę. Gdzie ten obóz?
Gdzie jest ognisko?
<laughs> Nic nie ma?
Jestem ślepy, nie widzę ogniska.
Na prawo.
Tutaj jest.
Tu.
Do góry. Tu.
Tu jest. A, ja mam drewno.
Nie wiem, co tam masz.
Coś ty podpalił? Wsadził?
Dobranoc. Gówniuszczko.
<laughs>
Marnujesz cenny surowiec.
Oj tam, oj tam.
No właśnie.
Gdzie mam włócznię? Muszę go zabić.
Kogo?
Ej, włócznię gdzieś zgubiłem. Kuba, zabij tu go. A tu mam.
Kogo mam zabić? Jak nikogo nie widzę. A, zająca.
No.
Tam królika. Dobra, ja muszę sobie zrobić. W końcu będę mieć ten świński plecak. No właśnie.
Spieprzaj.
Nie, świński plecak.
Ja coś gotuję.
Zajebiście.
No, mógłbyś zrobić jedzenie jakieś.
Mhm.
Jak wyjdę.
Są nuggetsy w tym.
Skrzynka jest pusta.
Nie, no, nuggetsy są przecież w lodówce.
No to niech się leczcie się. Ja zaraz będę miał pełne życie.
Jak ktoś chce, to jest zwykły plecak.
Dwie łapki idą. Teraz gaszą ognisko.
A! O. Udało się.
O Boże, ktoś do mnie puka. Nagrywam!
Wycisz się.
Zamknięty mam pokój na klucz.
<laughs> Będą zaraz się dobijać.
Tak z pięści otwieraj.
Boże, ale widzisz jakie jest parcie w ogóle dzisiaj?
No.
Ja nie wiem.
No, fajnie, nie?
Widzisz, no wszyscy chcą być sławni.
Tak, żebym ja był jakiś słaby, nie wiadomo jak.
<laughs> Masakra po prostu.
A, to mam...
Tego nie trzeba przynajmniej wycinać. <laughs>
<laughs>
No.
Dobra, kwiatki sobie zeżrem. Życia odzyskam. To mieć te
Mam...
O, jedzonko.
dildosy, tak kurde wszyscy. No bo zjem to.
Okej.
Dobra, biorę mandragorę, zjem. Trudno.
Żabie udka tutaj dam. Do tego dołożę co?
Kanapka będzie.
Wiem. Jagódki.
Jak dasz jeden ten, żabie łódko i jagódki, to będzie kanapka.
Jak dam jeszcze inne mięso?
To nie wiem.
To sprawdzimy.
Że nie wyszło lasagna razem.
Mhm.
Jezus, raz może mi wyjść.
Ja jej nie zjem.
Raczej nie wyjść.
Czy jestem głodny? Jeszcze nie. Czy zrobiła mi się zgnilizna? Też nie. Ile ten wianuszek ma?
Ledwo końcówkę. Już nie brałem go, bo...
To dobrze, będzie zgnilizna.
Jak się chyba da rybę i trzy patyki, to będzie chyba ten...
Tylko go zostawiłem.
Paluszki rybne.
Tak? Nie mam ryby już.
Bo ja wziąłem.
Złodziej.
Kto chce kanapkę z rybą?
O, fucking.
Co to za garnek wyszedł?
No daj Kubie.
Chcę zjeść?
<laughs> Nie, dzięki. Nie jadam takich rzeczy.
Daj, ja go nakarmię, daj.
Tam leży koło pingwinów.
Ej, dzień jest! Może byśmy się ruszyli.
No właśnie. Gdzie idziemy?
Nie wiem, czy coś wyjdzie z tego, czy nie. Zmarnuję rybę. No i mokre paskudztwo wyszło, nie wiem.
O, kwiatek.
Coś tu źle chyba.
Ile tu kwiatków, Kuba?
Widzę, że mamy dobrych kucharzy. Zostaw te kwiatki tam.
Kuba...
Zmarnowałem 3 ryby, sorry.
A, zresztą wiesz co, pójdę sobie zerwę dwa. Będzie na Tomek na ciebie.
Ale na prawo idź, to jest pełno kwiatków, już 4.
Gdzie na prawo?
No od razu od obozu.
Ty gadasz. Na prawo. Już tam jest ten...
No.
Czy sprawdzić?
Sawanna, a potem jest coś takiego innego.
Nie,
No jest coś innego, tam są?
No.
nie wziąłeś ani jednego kwiatka.
Nie brałem.
To jest pełno kwiatków.
Co ty gadasz?
Jestem głodny.
No jestem tu, ja ani jednego jeszcze nie widzę.
Naprawdę mam tam podejść?
<laughs> No nie musisz, bo tu jestem już.
Mam do ciebie podejść? <laughs> To zabrzmiało.
No ja kłamuję mnie, co za menda.
No bo nie widzi. No ej, następne, tu mam raz, dwa, trzy, pięć kwiatków koło siebie mam.
Ja jestem cały czas szłem w prawą stronę, na po prostej w ten... Na prawo cały czas, dobra, mam jednego. Okej, jeden.
No i na jakim jesteś biomie teraz?
No na tym takim... Przed tym zielonym, czy tam jest dalej?
Ja jestem teraz koło króla świnek.
No dobra, no już widzę. Dobra, są tu kwiatki, okej.
No i chodź, tam są dalej też.
Dobra, wiem, już mam, już zebrałem. Jest zielony grzybek, okej.
No zbieram ci właśnie.
Grzyby możesz, kwiatki zostaw.
Tylko nie można ich wykopywać, wiesz o tym.
Wiem, no bo wtedy ten, dostaniesz dwa, ale już nie ten.
Tutaj masz ten...
Naprawdę.
Kwiatka.
Co tam znowu? Ale to nie, już nie chcę. Mam 90, 195.
Zrobiłem jedzenie, a wyszły mi te.
A wyrzuć to co zawsze.
Masz.
Co to jest w ogóle? Pierogi.
Co to mi dał? Popiół mi dał. Chodź tu, chodź tu, medo.
Gdzie wy poszliście?
No ja się bawię z tym kocishopem.
Ja wracam do obozu.
Ja idę zobaczyć, co robi to świnie.
Jest! Kurde, ten kocishop daje cały czas popiół. Ja mu dam patyki. Bier.
To nie popiół, to narkotyki.
Czy ktoś ci pukał?
Mhm.
Nie?
Okej.
Jak wiesz, jakieś mamy słuchowe?
No.
Co? Już nie mogę mu dać. No nie.
Jak się robi garnek mięsny? Jedno mięso, jeden rodzaj, drugi rodzaj, co jeszcze? I dwa razy warzywo, tak?
Nie?
Nie wiem.
Jeden kąsek. Tak jest. Potem 3 mięsa. Tylko to normalne mięsa.
A nie jedno monster i dwa zwykłe?
Nie monster. Bez trzech nie zrobisz.
Jak nie? Patrz.
No nie.
Biorę zwykłe mięso z królika, daję dwie sztuki.
Jakieś eksperymenty.
Nie wiem, czy to wyjdzie.
Daję jedno mięso z potwora.
Też raczej wątpię. Bo jajek żadnych nie ma.
I dodam warzywko.
A w ogóle kanapkę z żabą dostałem od kogoś.
No, ode mnie.
O, przyszedł ten shop pracz, kuźde.
No bo daliśmy patyczka.
No dałem mu, dawaj, co tam masz?
Zaraz będzie ciemno.
Zgnilizna, zgnilizna.
Ej, noc ma! Tomek, czemu nie pilnujesz? Co on tu dał?
Nie wiem, bier.
Ej, skóra maski. Dzień dobry. Masz tu patyka. W ogóle, jak go można zabić?
Kogo?
No, koci szopa. Bo z niego ogonki trzeba mieć. Właśnie się nie da.
Bożeś go wytresował.
Ja bym go nie wytresował, to by ten?
Chyba tak.
Dawaj itemy. O dobra. Gdzieś te rupola znowu? Cię nie ma.
Ja jestem przy świniach.
Ej, każdy z was narzeka na brak drewna.
Ła.
A tyle drewna w skrzynce.
No jest. Bo ja nie noszę ze sobą, dlatego narzekam.
Ja nie widziałem.
<laughs> Bo utuczę zaraz tego. Tomek, odsuń się, to moje itemy. Proszę. No co za menda? Walnę zaraz.
Tylko trzcina.
Co on to robi? Dawaj, masz tu.
Tak.
<laughs> Pośpisz sobie.
Nic nie zmówić, śpisz z otwartymi oczami.
<laughs> Właśnie widzę. No nie, właśnie czekałem specjalnie, aż mi spadnie głód tam na taki niski poziom.
Jak ty wyglądasz?
Ale ja się wolno poruszam, jak zombie jakieś.
Ej!
O, dobra, już normalnie.
Spieprz od kukurydzy.
Nie jest jej. Tam masz, dawaj.
To za wredne świnie, no.
O.
Co to jest?
Ja dostałem. Piórko. Ale głodny jest, kurde, skurczybyk, tyle żre.
No, że to patyki. Oddaj moje patyki, wziąłeś mi.
Ja wiem. <laughs>
Dawaj.
Masz.
Czemu nie mam pochodni?
A nie wiem. O, jest kupa glomera znowu.
Długo ten noc będzie trwała jeszcze?
No jeszcze chwilę.
Chyba tak.
W ogóle zostało tylko 8 dni zimy.
No to dobrze.
No z jednej strony tak, tylko trzeba się znowu przygotowywać do lata.
Ała.
Damy radę.
Jak zaraz to zginie, ten płomień, to będę w dupie.
Mhm. <laughs>
Nie wnikamy. Ja potrzebuję żądło pszczoły.
No dzień, oj.
Dobra, ja idę.
Gdzie ty idziesz? Idę z tobą.
Nie wiem, gdzie idę. Idę coś pozbierać.
Idę coś pozbierać.
No to taki ten.
Bo tak tak przydałoby się może tak odcinek skończyć.
W ogóle gdzie są te?
No to...
Tu też, ale gdzie są w ogóle te? Gęsiołosie i ta reszta cała?
Źle ci?
Nie, no ale jakoś...
Przyjdzie pod koniec zimy.
Aha, bo to pod koniec zimy dopiero przychodzi pierwszy ten. Będzie trzeba się wybrać, bo tak...
Dobra, to w następnym odcinku idziemy na wyprawę.
Gęsiołoś? To nie gęsiołoś, tylko ten... Nie, to nie będzie gęsiołoś. Pierwszy.
Będzie ten, jeleniocyklop.
Lop.
Okej. To na tym sobie zakończymy. Dziękujemy wszystkim.
Ja już dochodzę.
No to dochodź.
No.
Mamy ci brawo bić?
2 sekundy.
<laughs> Dość szybko.
Raz, dwa.
Ja już jestem, patrz. Już.
No to szybko. Naprawdę.
Brawo, brawo.
No ale nie klaszcz.
<laughs>
Cieszę, że klaszczę. Dobra, więc dziękujemy wszystkim za oglądanie. I do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.
No ja też byłem. Jakby coś. I Eru też chyba.
Ja też byłem.
Tak, no. I oni też sobie byli. I Koci Shop też.
<laughs> Pociszał.
Piękne zakończenie.
I się wyżygał.
O, jeszcze się wyżył na sam koniec.
I mrocznymi kwiatkami. Dobra.
Dzięki, cześć!
Pa!
Hej.